Dzień dobry Państwu, nazywam się Krzysztof Augustyniak, jestem pracownikiem Muzeum Kultury Kurpiowskiej w Ostrołęce. Zapraszam Państwa na kolejną odsłonę naszego wirtualnego muzeum. Dziś opowiemy sobie o bitwach, które rozpoczęły tak zwaną ofensywę wiosenną, polską ofensywę wiosenną w powstaniu listopadowym. Znajdujemy się w Warszawie, niedaleko miejsca, gdzie rozegrała się bitwa pod Wawrem trzydziestego pierwszego marca tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku. W tym miejscu, gdzie w tej chwili się znajdujemy, w trakcie bitwy pod Wawrem znajdowały się odwody generała e, Giesmara, tutaj w okolicach dawnej karczmy Wawer, a obecnie zajazdu napoleońskiego. Część sił rosyjskich czekała w rezerwie na to, jak potoczą się losy bitwy. Bitwa pod Wawrem była pierwszym starciem polskiej ofensywy wiosennej, więc warto opowiedzieć o niej kilka słów. Jak już wspomniałem w poprzednim materiale, strona polska chciała wykorzystać bezczynność feldmarszałka Dybicza i zadać stronie rosyjskiej pewne straty. Chciała także nie dopuścić do przeprawy wojsk rosyjskich na lewy brzeg Wisły. W związku z tym zdecydowano się podjąć działania wymierzone w szósty korpus rosyjski generała Rosena, a w zasadzie w awangardę tego korpusu dowodzoną przez generała Fiodora Giesmara. Siły generała Giesmara znajdowały się właśnie tutaj w okolicach Wawra, Grochowa i były niebezpiecznie wysunięte. Polacy zdecydowali się ten błąd przeciwnika wykorzystać. W związku z tym rankiem trzydziestego pierwszego marca, pod, w zasadzie pod osłoną nocy, wojsko polskie wymaszerowało na Pragę, dalej w kierunku Wawra i po zdjęciu, po unieszkodliwieniu pierwszych placówek, pierwszych stanowisk kozackich, udało się Rosjan częściowo zaskoczyć. Tutaj e, głównym celem sił polskich było całkowite unieszkodliwienie awangardy rosyjskiej, która liczyła kilka tysięcy ludzi. E, bitwa, starcie rozpoczęło się o godzinie około piątej nad ranem i trwało do godziny ósmej, ósmej trzydzieści. Rosjanie e, Zostali rozbici, awangarda generała Giesmara została rozbita. Udało się wziąć kilkuset jeńców, ale straty rosyjskie wynosiły od tysiąca pięciuset do nawet dwóch i pół tysiąca żołnierzy. A najważniejsze było to, że Polska przejęła, polska armia przejęła inicjatywę. E, jakby wychodziliśmy z e, inicjatywą, to my narzuciliśmy kierunek działań. Nie wykorzystano, e, pomimo pewnego zaskoczenia, e, szans na rozbicie oddziałów generała Giesmara, dlatego że po pierwsze generał Rybiński, który tutaj prowadził natarcie, i generał Kicki nie, nie wykorzystali tutaj szansy na rozbicie sił rosyjskich. Giesmar powolutku wycofy-, wycofywał się stro-, w stronę Miłosny, dalej w stronę miejscowości Dębe Wielkie, dając czas na skoncentrowanie głównych sił szóstego Korpusu generała Rosena właśnie w miejscowości Dębe Wielkie. Mimo to, tak jak wspomniałem, straty rosyjskie były dosyć znaczne i chyba co najważniejsze, było to pierwsze duże zwycięstwo wojsk powstańczych po bitwie grochowskiej. Po rozbiciu Rosjan pod Wawrem obie strony udały się w kierunku miejscowości Dębe Wielkie. Znajdujemy się w miejscowości Dębe Wielkie, gdzie trzydziestego pierwszego marca tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku rozegrała się bitwa pomiędzy wojskami powstańczymi a wojskami rosyjskimi. Widzicie Państwo pomnik, który poświęcony jest temu zwycięstwu wojsk powstańczych. Armia polska prowadziła pościg niezbyt energicznie. W związku z tym generał Rosen zyskał czas, by zebrać przynajmniej część swojego korpusu. Łącznie z siłami generała Giesmara udało mu się zebrać około dziesięciu do dwunastu tysięcy ludzi. Polacy zjawili się pod miejscowością Dębe Wielkie po godzinie piętnastej. No i tutaj pojawił się problem. Wiadomo było, że do zmroku zostały jeszcze dwie trzy godziny i prawdopodobnie nie uda się rozbić przeciwnika. Tym niemniej zdecydowano się stoczyć bitwę. Rosjanie, wykorzystując przeszkody terenowe, jak strumień, jak ukształcie-, jak ukształtowanie terenu, e, przygotowali się do bitwy. Natomiast Skrzynecki, który, e, Prowadził bitwę w ten sposób, że wysyłał po jednym pułku bez jakichś takich wzmocnień. No, doprowadził tylko do tego w pierwszej fazie, że czwarty pułk piechoty ostrzeliwał się z tyralierami rosyjskimi przez strumień. Ósmy pułk piechoty próbował kilkukrotnie przejść do natarcia, ale zmuszony był do odwrotu, przede wszystkim przez ogień rosyjskiej artylerii. I taki bój trwał około dwóch godzin, bez zasadniczego rozstrzygnięcia, kiedy przyszła pewna odmiana. To znaczy adiutant Skrzyneckiego, Tomasz Potocki, podsunął dwa działa polskie, tak żeby mogły ostrzeliwać pozycje rosyjskie, a w tym czasie już Rosen podjął decyzję o wycofaniu się powolnym w kierunku Siedlec. Na to, i to wszystko jakby stworzyło taką dosyć korzystną sytuację i choć wydawało się, że już Polacy nie będą toczyli dalej walki, Skrzynecki był gotów przerwać dalsze, dalsze zmagania, to czwartacy pod dowództwem generała Bogusławskiego przypuścili jeszcze jeden atak na Rosjan, zdobyli, przeszli strumień, zdobyli dwór, folwark i jednocześnie kawaleria polska, drugi pułk strzelców plus karabinierzy zaatakowali po szosie. Efekt był taki, że wojska rosyjskie, które, tak jak już wspomniałem, rozpoczęły odwrót, zostały rozbite. I no niestety Polacy nie zdecydowali się prowadzić takiego energicznego pościgu, ale i tak straty rosyjskie były znaczne, chociaż istniała szansa na całkowite rozbicie szóstego Korpusu. Tym niemniej straty rosyjskie w wyniku później prowadzonego pościgu, a także w wyniku samego starcia wynosiły od czterech i pół, może nawet do sześciu tysięcy ludzi zabitych, rannych i wziętych do niewoli, kilka dział, a przede wszystkim e, chyba największym sukcesem było to, że udało się pozbawić e, takiej zwartości bojowej duże zgrupowanie rosyjskiej piechoty. Był to jeden z największych sukcesów polskiej ofensywy wiosennej i zapowiedź kolejnych sukcesów. Dziękuję Państwu za uwagę. Krzysztof Augustyniak, Muzeum Kultury Kurpiowskiej w Ostrołęce.